O, za chwilę już będą państwo mogli normalnie korzystać z wody i zawór odcinający też już działa.
Jestem bardzo wdzięczna, naprawdę. Bo dzwoniłam kilka razy do szefa tamtej ekipy i nie odbiera.
Jeśli o mnie chodzi, to lepiej, żeby on się zajął malowaniem pisanek, a nie hydrauliką.
Tak? A tam coś źle zostało zrobione?
Nie chcę źle mówić o poprzedniku, ale ostro tu jest namieszane.
No tak, ten kurek przy wannie.
Nie, no to jest tylko zepsuty gwint, ale tu jest straszna wilgoć w ścianach. Na moje oko to jest grubsza robota i chyba lepiej, gdyby pani znalazła innego fachowca.
A pan? A pan by nie mógł? Znaczy Dorotka mówiła, że pan jest bardzo zajęty, ale bardzo nam zależy.
Spokojnie, kochanie, ja tłumaczyłam Ani, no przecież ty nie możesz być wszędzie jednocześnie jak Duch Święty.
Ze względu na Dorotkę postaram się znaleźć chwilę.
Ojej, bardzo dziękuję, panie Sławku.
Jaki tam ze mnie pan? Sławek jestem.
Anka.
No, teraz się będziemy częściej spotykać.